Balony do nieba na weselu? Serio? Ha. Dobra, muszę się z wami czymś podzielić, bo siedzi to we mnie od ostatniego wesela. Jako fotograf widziałem już naprawdę na ślubach, na weselach wszystko. No i jest jedna rzecz, która naprawdę wkurwia mnie do dzisiaj. A mianowicie chodzi o balony puszczane do nieba podczas zdjęć grupowych przez gości i parę młodą. Chcesz wiedzieć, co o tym sądzę? Poczekaj, tutaj jest plusik, klikaj go. Ja jestem Patryk, to jest kanał Patryk z Niemiec. Mówimy tu o Polsce, Niemczech, o ślubach, o fajnych e, tipach, o dzieciach, o szkole, dlatego warto być na bieżąco, warto obserwować ten kanał. Klikaj, nie gadaj i jedziemy z tymi balonami. Wiem, wiem, na zdjęciach wygląda to magicznie. Para młoda trzyma pęk balonów, e, kolorowych balonów, wiadomo, e, a goście są uśmiechnięci. Jest taki magiczny wow efekt, prawda? Zgadzacie się? No właśnie. Wygląda to nawet jak jakiś kadr z bajki z Disneya. Puszczają je wszyscy, następnie patrzą w górę, a ja robię zdjęcia, wiadomo. I te, przez te pięć sekund, gdy balony lecą w górę, jest super. A potem? Co się kurwa dzieje potem? Zastanawialiście się? To ja wam teraz powiem, co się potem dzieje. Te balony, one nie lecą do jakiejś magicznej krainy jednorożców. Nie. Nie dostarczają tych jebanych liścików do nieba. Nie. One po prostu spadają jak śmieci. Tak. Spadają jak śmieci gdzieś dalej. Spadają na pola, spadają na lasy, do jezior i leżą tam lata, latami. Ten piękny lateksowy balonik, który przez pięć sekund był magiczną atrakcją na weselu, zamienia się w kolorowy kawałek plastiku. Zwykły śmieć gdzieś dalej, który może zostać zjedzony przez zwierzaki. Ptak, ryba, czy, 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 czy jakakolwiek sarna. Myśli, że to jest pożywienie i to połyka i umiera w męczarniach. Ba, mało tego, to jakieś wstążki, jakieś e, szlajfki, jaka, jak, jak, jakieś sznurki. To to pułapka na ptaki. Ptaki się w to zaplątują i, to, i spadają. I także umierają. Ja wiem, że nikt, kto to zamawia, nie ma zły, złych intencji. Każdy chce, żeby było pięknie, żeby było ładnie, ale przecież żyjemy w takich czasach, gdzie mamy taką świadomość ekologiczną. Po, tu, po prostu nie możemy udawać, że nie wiemy, co się dzieje później z tymi balonami. No nie możemy, kurwa. Przecież wszyscy wiemy, co się z tym stanie. Że to nie leci do góry, tylko spada gdzieś. No nie? To po chuj to puszczamy. Po co na to pozwalamy? To jest takie myślenie w stylu posprzątałem u siebie, Wyrzucają swoje śmieci przez okno. To chuj, że to wpadło do sąsiada na podwórko, ale ja nie mam problemu, to sąsiad teraz ma problem. To jest takie myślenie. Słuchajcie, so, słuchajcie, są setki alternatyw. Są setki innych pomysłów, które mogą być super zajebistymi atrakcjami na weselach. Chcecie coś puszczać? Puszczajcie bańki mydlane. Duże, małe, dzieci to uwielbiają, fajnie to wygląda na zdjęciach. I nie szkodzi to nikomu. Chcecie zimne ognie, coś z ogniem? Możecie wieczorem sobie zrobić zdjęcia z zimnymi ogniami. A jak się to wypali, wyrzucić do kosza i też będzie spoko, nie? Nie? Możecie coś takiego mieć, prawda? A jak chcecie coś czymś rzucać koniecznie, no to weźcie sobie ryż, weźcie sobie jakieś nasiona kwiatów, suchą lawendę, gdzie te nasiona później nawet mogą zakwitnąć i coś z tego wyrosnąć. Możliwości jest naprawdę mnóstwo. Dlaczego z tego nie można skorzystać? Więc mój apel do wszystkich par ślubnych, którzy, które planują ślub, a także do organizatorów wesel. Zastanówcie się dwa, trzy razy, jeśli to, jeśli następnym razem będziecie zamawiać te jebane balony. Bo ten efekt wow na weselu będzie trwał chwilę. Wasze wesele będzie trwało jedną noc, a ten plastik w lesie, w jeziorze będzie gnił przez kilka ładnych dekad. Dobra, koniec tego pieprzenia mojego. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Mieliście wesele z balonami do nieba? Jak było? Jesteście zadowoleni z tego? Pisać mi tutaj w komentarzu. Czekam na wszystkie info od was. Pozdrawiam, miłego dnia, ciao!